Witam wszystkich oglądających w części numer dwa poświęconej spacerowi po sierpniowym ogrodzie, tutaj w Beskidzie Wyspowym. I w tej części poznacie rośliny, które pysznią się czerwonymi kwiatami lub też trawy w barwie czerwonej oraz nowe odmiany fuksji. Rdest himalajski, obok tej fantastycznej byliny nie da się przejść obojętnie. W części pierwszej widzieliście odmianę Speciosa, teraz widzicie odmianę Blackfield. Ja o tym rdeście będę niebawem opowiadał również w programie Rok w Ogrodzie, który jest emitowany na kanałach T V P. Jest to jedna z najbardziej długo kwitnących, najbardziej wytrzymałych bylin, którą możemy uprawiać w naszych ogrodach. Żałuję tylko, że jest wciąż tak mało rozpowszechniona i tak mało znana. Ten niezwykły, niezwykle długi okres kwitnienia, który czasami nawet rozciąga się na pięć miesięcy, jest godzien podziwu i myślę, że przemawia za tym, aby do siebie sprowadzić tę roślinę do ogrodu. Nowe stanowisko u mnie w ogrodzie z fuksjami mrozoodpornymi. Tutaj, e, przywędrowało w tym roku, przywędrowały do mnie w tym roku, mm, z kilku krajów europejskich fuksje mrozoodporne w nowych odmianach. I widzimy tutaj chociażby odmianę Annabelle i tam dalej, e, są chociażby takie odmiany jak Sarah Brightman lub też Crinkley Bottom. To jest chociażby odmiana Sarah Brightman, jedna z najbardziej spektakularnych odmian, jeśli chodzi o fuksje mrozoodporne. Ale pamiętajmy, że akurat te odmiany mogą być uprawiane wyłącznie w najcieplejszych rejonach naszego kraju. Te, które tutaj rosną w tym miejscu u mnie. Crinkley Bottom, ta odmiana też mnie nie zawodzi. Miskant oraz hortensja bukietowa, one to już w ogóle nigdy nie zawodzą. I rutewka w kolorze kwiatów białym. Bardzo delikatna roślina w odbiorze i fantastycznie spełniająca się na wielu rabatach. Można łączyć tę roślinę czy to z bylinami, trawami, a nawet krzewami, jak ja chociaż tutaj robię. I zawsze ta roślina będzie wyglądać fajnie.
A poniżej tutaj widzimy kolejne miejsce z fuksjami mrozoodpornymi. Szczególną uwagę należy zwrócić tutaj na odmianę Dollar Princess, Water Nymph oraz Avalanche, która ma potężne kwiatostany jak na fuksję. A odmiana Flocon de Neige już wytworzyła pąki, e, przepraszam, już wytworzyła owoce, które są jadalne. Kwestia gustu, czy komuś te, ten smak owoców będzie odpowiadał, no mnie tak. A o fuksjach mrozoodpornych będę również opowiadał w programie Rok w ogrodzie. Trawa Red Baron, jedna z moich ulubionych traw, bez wątpienia. Pyszni się czerwienią przez bardzo długi okres. U mnie zazwyczaj ma to miejsce już od czerwca i jest ona tak wybarwiona aż do listopada, dopóki po prostu przymrozki ją nie złapią. A za trawą Red Baron jest takie koło, to było koło odwozu, które jeszcze mój pradziadek robił jakieś osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt lat temu i postanowiłem go wykorzystać. Dobrze, że ktoś nie wyrzucił go na złom. Ja lubię takie starocie, ponieważ one mają duszę w sobie. Tutaj również widzimy rutewkę, ale w kolorze fioletowym. Bardzo zgrabna, wdzięczna bylina, osiągająca nawet dwa metry, ale nie zawsze chce rosnąć w ogrodzie. Należy jej wybrać odpowiednie stanowisko, gdzie gleba będzie przepuszczalna i będzie zawierać całkiem sporo wilgoci. Wtedy może osiągnąć nawet dwa metry wysokości. Trawa Hakonechloa w połączeniu z hortensjami bukietowymi wygląda całkiem zgrabnie, przynajmniej jak na mój gust, bo oczywiście każdy ma swój, ale wydaje mi się, że kwiaty hortensji bukietowej pasują bardzo do właśnie tej niezwykłej trawy pochodzącej z Japonii.
Jedna z aukub, która rośnie u mnie w ogrodzie, ta tutaj znajduje się w miejscu zupełnie cienistym i taki też należy zapewniać aukubom w naszym klimacie. Oczywiście, jeśli miejsce jest osłonięte od wiatru i mroźnego, mm, wysuszającego czynnika, właśnie jakim jest wiatr, no to tym lepiej dla aukuby. Schody z kamienia. Ja u siebie w ogrodzie stosuję wszędzie kamień. Nie lubię za bardzo kostki, więc kamień jest najlepszym materiałem budulcowym, przynajmniej jak na mój osobisty gust. Kirengeshoma tutaj jeszcze nie kwitnie, ale jej kwiaty zobaczycie w części trzeciej. Pokażę Wam tam kolejny egzemplarz, który już te kwiaty swoje rozwinął. Te świerki pospolite, które już są cięte w tym miejscu od ponad dwudziestu lat, będą przycinane lada moment, myślę, że w najbliższą sobotę, bo to już jest ten moment, kiedy można przycinać świerki. Ja właśnie to zazwyczaj robię w sierpniu, ewentualnie jeszcze we wrześniu. Stanowisko z mrozoodpornymi kaktusami. Kaktusy tutaj rosną bez jakiegokolwiek zabezpieczenia, czy, bez, czy to bez ochrony przed wilgocią, a tym bardziej przed mrozem. Oj, ta roślinka cudowna, która tutaj tak kwitnie, to alstroemeria, o której już było w jednym z materiałów i o tym również niebawem już w programie Rok w Ogrodzie. A tutaj widzimy jedną z fuksji White Snakes Pearl, która zaczyna bardzo obficie kwitnąć. A tutaj widzimy jedno z miejsc, w którym to rosną kolekcjonerskie rododendrony. Wyróżniają się one głównie przyrostami bardzo charakterystycznymi i ozdobnymi.
Trawa u mnie w ogrodzie jeszcze nie koszona, zatem myślę, że może uda mi się ją skosić gdzieś w przyszłym tygodniu, w kolejny weekend. Kolejne z obręczy od kół również znalazło zastosowanie u mnie w ogrodzie. Całkiem zgrabnie wygląda w połączeniu z trawą tutaj, z kostrzewą. No i z tyłu widzimy kwitnącą fuksję Riccartoni. A jeśli macie ochotę, to możemy się usłyszeć już w części numer trzy i tam pokażę Wam kwitnącą chociażby Kirengeshomę. Będzie również w większości o fuksjach mrozoodpornych. Zobaczycie, jak prezentuje się największe stanowisko, które u siebie posiadam w ogrodzie właśnie z tymi niezwykłymi roślinami.